Dzień dobry. Oto cena postępu cywilizacji. W krajach zachodnich w sumie autostrady i rozwój infrastruktury drogowej nie jest tak skąpy jak w naszym kraju.
Nagłe spowolnienie ruchu na dystansie 2 mil.
Często autostrady są już 4-, 5, nawet 6-pasmowe i to tak i tak nie zmniejsza naszego czasu.
Zachowaj ostrożność.
No, pewnie w jakimś stopniu zmniejsza, ale tak i tak nadal stoimy w korkach. Oczywiście za dużo ludzi korzysta z samochodów, znaczy na dojazd do pracy. Oczywiście gdziekolwiek już teraz, bo z komunikacji miejskiej to już powoli mało kto korzysta. Ludzkość się robi coraz bardziej wygodna, ale to jest cena luksusu. Spędzamy pewnie kilkaset godzin rocznie w ciągu życia, pewnie z kilkanaście tysięcy godzin stojąc w korkach. Oczywiście móc ten czas wykorzystać w całkiem inny, na pewno lepszy sposób. Także mamy luksus i postęp cywilizacji. I pamiętaj, nie bądź chuj, subskrybuj. Do usłyszenia.